Dobra, włączyłem.
Rzecz się dzieje w sklepie zoologicznym. Otwierają się drzwi, wchodzi Down. No i Down standardowo mówi: Więc sklepikarz jak zwykle reaguje. Chcesz żółwika. Dał mu żółwika, Down ucieszony.
Ej, ale jedyna, która nie widziała, sobie poszła.
Obejrzę film. Wyszedł z żółwikiem. Sklepikarz zadowolony, pozbył się Downa, nie? A następnego dnia drzwi się otwierają, Down wchodzi. Zepsuł ci się żółwik. I chcesz nowego. Dostał na żółwika. Nie? Okej. Mija dzień, Down wchodzi, nie? Znowu ci się zepsuł żółwik. I chcesz nowego. Mhm. No, wyszedł, nie? Wyszedł, nie? Trzeci dzień, drzwi się otwierają, Down wchodzi. Znowu ci się zepsuł żółwik. I chcesz nowego. Dobra, dam ci żółwika, ale jak mi powiesz, co z nim robisz, nie? Dostał żółwia, nie? Wychodzą, Down siada na ulicy, bierze żółwika.